W najbliższy poniedziałek o godzinie osiemnastej trzydzieści piłkarze P G E G K S-u Bełchatów zmierzą się na własnym stadionie z drużyną szczecińskiej Pogoni. Dla podopiecznych Jana Złomańczuka będzie to spotkanie o przysłowiowe sześć punktów, gdyż obie drużyny zajmują miejsca w dolnej części tabeli. Nasi piłkarze mają coś do udowodnienia kibicom, gdyż w dwóch kolejkach nie zdobyli żadnej bramki, a stracili aż siedem.
Kolejna porażka i coraz bardziej ta, ta, ta niemoc w głowie się pogłębia, także na pewno każdy z nas sobie zdaje sprawę i tak się mówi z dnia na, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, ale w końcu trzeba, trzeba zacząć wygrywać i ja nic odkrywczego tutaj też nie powiem.
Po meczu z Polonią kon-, konkretna klapa. Na Górniku już było trochę lepiej, ale, ale również porażka. Spadliśmy na ostatnie miejsce w tabeli. Na pewno no, tutaj jest bojowo u nas. No, teraz mamy naj-, najważniejszy w sobie mecz, jaki teraz nam się może wydarzyć, bo musimy ten mecz wygrać z Pogonią, żeby jeszcze liczyć się w walce o utrzymanie, bo, bo, bo w przypadku odpukać nie, nie, nie wygrany, y, czy Podbeskidzie, czy Zagłębie mogą już nam bardzo mocno odskoczyć, a zwłaszcza reszta zespołu, więc, y, jest pięć kolejek do końca, z tego trzy mecze mamy u siebie. Przede wszystkim musimy zrobić wszystko, żeby te trzy u siebie wygrać i, i, i coś zapunktować na wyjeździe.
Porażka z Górnikiem też y, zalicza się do kolejnych nieudanych występów, ale teraz mecz z Pogonią i mecz bardzo ważny. Jeżeli wygramy, to zbliżymy się do, do, do rywali z góry i, i tu widzę, że chłopaki ciężko pracują, że robią wszystko, żeby ten mecz wygrać i ja bardzo liczę na zwycięstwo. Nie za fajnie to wygląda i z przodu, i z tyłu, ale wiemy, jak, wiemy, że mecz meczowi nierówny i wiemy, że, że to się może odmienić w każdej sytuacji. Może jak wygramy z Pogonią, to, to w końcu to, w końcu to ruszy i, i będzie ta lepsza passa, czyli zaczniemy od zwycięstw.
Ta kolejka może być dla naszych graczy doskonałą szansą na przełamanie, gdyż przeciwnik nie należy do zbyt wymagających. Pogoń w ostatnich kolejkach nie radzi sobie zbyt dobrze. Portowcy przegrali swoje trzy ostatnie mecze z Legią, Koroną i Polonią. Mimo tych porażek sytuacja naszych przeciwników w tabeli jest i tak dużo lepsza. Z dorobkiem jedenastu punktów zajmują oni jedenaste miejsce w tabeli. G K S po ostatnich porażkach jest zaś ostatnią drużyną w tabeli Ekstraklasy. Ewentualna wygrana może jednak ten stan rzeczy zmienić.
No przede wszystkim trzeba sobie zdać, zadać pytanie, jak nie z nimi, to z kim. I, i, i trzeba, trzeba, teraz są pięć kolejek takich, gdzie te zespoły są, można powiedzieć, w naszym zasięgu i to e, takim sporym, także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało boisko. Na pewno trzeba zrobić, żeby zrobić e, trzy punkty, obojętnie jak, czy, czy, czy grając, grając brzydko, czy ładnie, ale ważniejsze są punkty i to się teraz liczy.
Pogoń nam chyba przegrała trzy albo cztery mecze z rzędu, więc tak jak mówię, jest taki mecz i dla nas, i dla nich na przełamanie. Dokładnie nie wiem, ile Pogoń ma punktów nad nami przewagi, ale w przypadku zwycięstwa myślę, żebyśmy się nawet dosyć blisko do nich zbliżyli i to jest dla nas teraz priorytet, bo, bo, bo tak jak pan powiedział, no lepszego meczu nie mogliśmy sobie wymarzyć.
Bo bodajże Pogoń ma cztery porażki kolejne.
My też w tej chwili dołujemy, prawda, ale mam nadzieję, mam nadzieję, tak patrząc po drużynie dzisiejszego treningu, prawda, że jest to w tej chwili inaczej wygląda niż przed, przed Zabrzem, przed Polonią i liczymy na trzy punkty.
Zespół Pogoni został już dokładnie rozpracowany i zawodnicy wiedzą, jak powinni zagrać, aby zdobyć komplet punktów. Wydaje się, że kluczem do sukcesu jest odpowiednie podejście psychiczne. Gracze muszą zapomnieć o ostatnich porażkach i skupić się jedynie na meczu z portowcami.
Zawsze trzy cztery mecze przeciwnika oglądamy, przecinamy najlepsze momenty, wybieramy w defensywie, w ofensywie fragmenty stałe. No wiemy, że tam będą zmiany, że prawdopodobnie wyjdzie Rogalski w środku pola, prawdopodobnie wyjdzie Kolendowicz, Budka, Frontczak prawdopodobnie wyjdzie na środku ataku, to jest nominalny prawy pomocnik, lewy, prawy obrońca, to też to mają problemy w tym momencie i też to dla nich jest mecz bardzo istotny.
My gramy u siebie i to my musimy podejść wysoko, podejść zdecydowanie do nich i narzucić swój styl gry, tak? Żeby to Pogoń się bała, że przyjeżdża do Bełchatowa, a nie, że my czekamy, co Pogoń zrobi, więc myślę, że zdecydowanie, zdecydowanie podejść do, do Pogoni, grać wysoko i przede wszystkim szybko. Mi się wydaje, że się uda, że, że się odkujemy i, i może tak jak w sparingu też wygramy większą ilością bramek, bo, bo jeśli mi się wydaje, że jeśli strzelimy, to więcej bramek na przykład niż dwie, trzy, to zapali i później już, już później będzie z górki.
Przede wszystkim trzeba stwarzać sytuacje bramkowe, bo można mówić, e, e, ale jeżeli my będziemy stwarzać sytuacje bramkowe, to przeciwnik też nie będzie cały czas grał w ofensywie. Jeżeli my będziemy w ataku, to oni będą w obronie i, i, i to jest, to jest piękno futbolu, że najwię-, najwię-, najlepszą obroną jest atak i w ostatnim meczu z Górnikiem można powiedzieć, że tych sytuacji było jak na lekarstwo, bo nie było ich, można powiedzieć praktycznie. E, I trzeba zrobić, żeby stwarzać sytuację. Jak będziemy stwarzać sytuację, to e, Pogoń na pewno popełni jakiś błąd i trzeba to wykorzystać, a, a trzeba zagrać w końcu solidnie z tyłu. E, ja też nic odkrywczego nie powiem, bo każdy kibic e, i zawodnik to widzi, także no, nic dodać, nic ująć.
Po tych porażkach e, ostatnich e, zespół jest tak zmobilizowany i, i myślę, że będzie takie zaangażowanie, że, że nie, nie, nikt nie będzie na pewno żadnych zastrzeżeń i, i myślę, że to będzie podstawa. Mamy, uważam, mamy lepszy zespół niż Pogoń i, i nie wiem, jak ten jeszcze ustawi zespół, ale myślę, że wyjdziemy ofensywnie i, i zrobimy wszystko, żebyśmy te bramki zaczęli strzelać, bo, bo nawet było widać to na Górniku czy meczu z Polonią, tych sytuacji naprawdę dużo nie ma i trzeba zrobić teraz wszystko, e, zwłaszcza tak jak mówię, że gramy z Pogonią, żeby, żeby te sytuacje stwarzać i to jak najwięcej, bo, bo możemy sobie pozwolić na stratę jednej bramki, ale, ale za to musimy dwie, trzy strzelić.
Kibice mogą mieć prawo do optymizmu, tym bardziej, że w zespole poprawia się powoli sytuacja kadrowa. Po długiej przerwie spowodowanej kontuzją do treningów z zespołem powrócił Dawid Nowak i jest duża szansa, że wspomoże on swoich kolegów już w meczu z Pogonią.
Zobaczymy, jak to będzie, to dopiero pierwszy mój trening, zobaczymy, jak zareaguje kolano po, po tej operacji, więc Myślę, że decyzja zapadnie dopiero gdzieś jutro albo w niedzielę. Miałem prawie cztery miesiące przerwy, więc to jest jedna wielka niewiadoma, jak będzie z formą. To, że jestem zdrowy i, i że może będę na mecz z Pogonią, nie oznacza, że wzmocnię drużynę, aczkolwiek zobaczymy, tak jak mówię, w niedzielę będzie decyzja. Ja jak już będę na mecz, to zrobię wszystko, żeby, żeby pomóc zespołowi.
Po drobniejszych urazach do treningów powrócili również Mirosław Bożok i Paweł Buzała. Ten pierwszy trenował dziś na pełnych obrotach, drugi zaś ćwiczył indywidualnie. Jest jednak szansa, że obaj na mecz z Pogonią będą już gotowi do gry.
No jeszcze jest, jest cztery dni do meczu, także poczekamy, zobaczymy, ale no, na dzień dzisiejszy, jakby dzisiaj był mecz, to bym nie grał, ale no zobaczymy, jakie najbliższe dni będą, bo um, ale zobaczymy też po konsultacji z trenerem, jak trener to widzi, także na razie spokojnie.
Swojej radości z powrotu do gry kluczowych dla drużyny graczy nie kryje również trener Złomańczuk, który mocno narzekał na braki personalne w kadrze.
Jest takim symptomem fajnym, że Nowak wraca. Może nie na cały mecz, ale na jakiś okres gry, prawda? Że Buza w tej chwili wraca. No wszystko robi dyrektor sportowy i pan prezes Szymczyk, aby potwierdzić tego Chorwata. Czekamy na wiadomości z Chorwacji, bo zobaczymy, jak to będzie, ale mam nadzieję, że będzie potwierdzony i na pewno układ ofensywny będzie lepszy, zdecydowanie.
Jeśli spojrzeć na bilans dotychczasowych spotkań pomiędzy G K S-em a Pogonią, można być optymistą. Z ośmiu dotychczasowych meczów bełchatowianie wygrali pięć przy dwóch remisach i jednym zwycięstwie Szczecinian. Co ciekawe, portowcy w czterech swoich meczach w Bełchatowie nie zdobyli żadnego punktu. Miejmy nadzieję, że również w poniedziałek wyjadą ze Sportowej z zerowym dorobkiem punktowym.